Południowy skraj Parku Kościuszki, w samym centrum Katowic, zamyka cmentarz wojenny żołnierzy Armii Czerwonej poległych przy wyzwalaniu Katowic w 1945 roku. Został on przeniesiony w to miejsce z dawnego parku zamkowego przy obecnej Alei Korfantego w czasie budowy ronda i pomnika Powstańców Śląskich w latach 1962-1967. W 80 indywidualnych i 3 zbiorowych mogiłach spoczywają prochy 300 żołnierzy z 59 armii i 4 Samodzielnego Korpusu Pancernego Gwardii z I Frontu Ukraińskiego, którzy zginęli w styczniu 1945 roku podczas wyzwalania Katowic i sąsiednich miast górnośląskich. Pośród mogił wzniesiono obelisk dla uczczenia poległych. Oprócz tego w Parku Kościuszki znajduje się galeria rzeźby plenerowej obejmująca dzieła twórców regionu, m.in. Zygmunta Brachmańskiego, Augustyna Dyrdy czy Joachima Krakowczyka.
Na terenie Parku Kościuszki, w sąsiedztwie zabytkowego kościoła Świętego Michała Archanioła, znajduje się pomnik tragicznie zmarłych alpinistów, czyli członków Katowickiego Klubu Wysokogórskiego funkcjonującego od 1949 roku. Swój symboliczny pochówek mogli znaleźć tam m.in. Henryk Furmanik, Andrzej Hartman, Rafał Hołda, Jan Nowak, Mirosław Donsal czy Artur Hajzer. Pomysł upamiętnienia zmarłych w górach członków KW Katowice narodził się już w latach 70. po śmierci Henryka Furmanika na Alasce. Jednak jego realizacja nastąpiła dopiero po ponad 30 latach.
Teraz postaram się przybliżyć położenie Parku Kościuszki. I na samym początku warto wspomnieć, że jest to największy teren zielony w granicach administracyjnych miasta. Zajmuje powierzchnię 72 hektarów i co ciekawe, możecie zauważyć podobieństwo do ogrodów angielskich. Uroku również dodaje przepływająca rzeka Białucha. Wzgórze Beaty. Czy mówi wam coś to hasło? Już wyjaśniam. Jest to wzniesienie w południowej części parku na 334 metry nad poziomem morza i na samym szczycie możemy zobaczyć urokliwy drewniany kościółek. Aktualnie po wschodniej części wzgórza wybudowano osiedla mieszkalne, w tym osiedle Ptasie.
I kolejnym ciekawym miejscem jest pierwsza, już niestety nie działająca i nieistniejąca kopalnia. Wydobywano tam węgiel kamienny w XIX wieku, a dokładniej od 1801 roku. Została uruchomiona przez Ferdynanda Kaulhasa i przez nieopłacalność wydobycia kopalnię zamknięto w 1880 roku. Jeśli kojarzycie dzielnicę Brwinów, to właśnie tam była umiejscowiona.